Sześć milionów złotych potrzebuje żegluga świnoujska, aby uruchomić dodatkowe promy na obu przeprawach w sezonie letnim, a trzydzieści milionów złotych potrzebuje, aby wyremontować siłownię trzech karsiborów. Wybudowane w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku promy nie gwarantują już bezpiecznej żeglugi. Jak podkreśla dyrekcja armatora, od lat załogi dokonują wręcz cudów, aby nie doszło do wstrzymania przeprawy. Doraźne remonty już nie wystarczą. Przyznanie większych pieniędzy na remont siłowni miała wymóc na rządzie zapowiadana przez Stanisława Huszczę blokada miasta. Do blokady nie doszło, ale problem pozostał. Z kolejną inicjatywą wyszli tym razem radni Lewicy i Demokratów.
Nie, nie będziemy już wracali do przeszłości. Blokada to już przeszłość, więc nie ma do czego wracać. Miejmy nadzieję, że, że do niej nigdy nie dojdzie. Natomiast rzeczywiście chcemy się zastanowić nad możliwościami um, wsparcia żeglugi i również prezydenta miasta w staraniach o pozyskanie wyższych, większych środków na funkcjonowanie zarówno obecnych promów Karsibór i Bielik, jak i również pozyskania środków na, na remonty, których wymagają te promy.
Jasne. To nie będzie plenum Rady, to będzie określona grupa.
Jest to tak zwany konwent Rady. Na to, na to spotkanie dzisiejsze zaprosiłam przewodniczących klubów wszystkich opcji politycznych, które pracują w Radzie, oraz przewodniczących komisji.
Oprócz radnych, prezydenta i jego zastępców do dyskusji zaproszeni zostali dyrektor Leszek Paprzycki i przedstawiciele związków zawodowych żeglugi świnoujskiej. Jednym z inicjatorów zwołania konwentu był radny Paweł Sujka, który o problemach żeglugi rozmawiał już wcześniej w Warszawie.
Miałem tam przyjemność spotkać się z panem ministrem Jarmuziewiczem i z panią sekretarz stanu Anną Wypych, gdzie zrelacjonowałem sytuację żeglugi świnoujskiej miasta Świnoujście, jeżeli chodzi o, o przeprawę i funkcjonowanie tego połączenia. I powiem panu tak, ja ze swojej strony myślę, że to spotkanie, które dzisiaj było zorganizowane, gdzie mogli być na nim również przedstawiciele żeglugi świnoujskiej, jak i również wszystkich opcji, które są, zasiadają w Radzie Miasta, przybliżyło problem, przed jakim staniemy tak naprawdę po, w najbliższym czasie, czyli w sezonie letnim. I myślę, że policzkiem dla państwa polskiego byłoby to, że niedrożność przeprawy karsiborskiej czy w centrum spowodowałaby, że mieszkańcy Świnoujścia do polskiego miasta Szczecin musiałyby, musieliby przejeżdżać przez Niemcy.
Nie wszyscy na przykład wiedzą, bo i skąd, jak niebezpieczne jest manewrowanie jednostką, której silnik jest w stanie osiągnąć tylko sześćdziesiąt procent mocy.
Promy typu Karsibór wymagają niezbędnej modernizacji napędów, a proszę pamiętać o tym, że samo połączenie stałe to kwestia nie roku czy dwóch, ale siedmiu, ośmiu, być może dziesięciu lat, jeżeli chodzi o wykonanie w naszym mieście.
Radny Paweł Sujka od dłuższego czasu uczestniczy w rozmowach w Warszawie, w których stara się wytłumaczyć specyfikę miasta na wyspach. Nie jest to niestety łatwe zadanie.
Posłużę się taką anegdotą, która miała miejsce w Szczecinie. Jeden z ministrów, nie powiem już który, przyjeżdżając na spotkanie, które było w Szczecinie, organizowane przez Urząd Marszałkowski, Ponieważ było kilka godzin przerwy między jednym spotkaniem a drugim, mówi, do, zatarł ręce i mówi: okej, słuchajcie, dobra, to ja idę teraz, gdzie to Świnoujście, bo chciałbym pójść wykąpać się w morzu.
Wczorajszy konwent miał dostarczyć argumentów radnym wszystkich opcji politycznych dla wspólnego wystąpienia w tej sprawie do najwyższych władz. Radni postanowili, że wspólnie opracują treść apelu do władz wojewódzkich i parlamentarzystów z zachodniopomorskiego. Dokument ma być przedstawiony w formie projektu uchwały na najbliższej sesji dwudziestego ósmego lutego. Możliwe jest także zwołanie we wcześniejszym terminie sesji nadzwyczajnej.